Kurs warszawski to szkolenie, które przyciąga lekarzy dentystów z całej Polski. W tym roku kurs odbył się 5 i 6 listopada. Zgromadził ponad 150 osób. Organizatorzy zaprosili do udziału cenionych wykładowców reprezentujących różne ośrodki naukowe: Łódź, Białystok, Wrocław, Kraków i Lublin.
Kurs warszawski to jest ósma edycja kursu warszawskiego. Zaprasza lekarzy, przede wszystkim wykładowców polskich. Właśnie troszeczkę się różnimy od innych kursów, ponieważ na początku, kilkanaście lat temu zapraszałam lekarzy z Niemiec, z Francji, były to różne spotkania. Jednak zauważyłam, że polscy lekarze potrzebują kontaktu z osobami, wykładowcami, którzy są w realiach polskich, czyli znają to środowisko. I uważam, że ta formuła właśnie chyba się sprawdziła.
Promowanie polskiej myśli naukowej i polskich wykładowców wyróżnia kurs warszawski spośród wielu innych.
Inne kongresy wykazują taką tendencję, że zaprasza się dużo gości z zagranicy. To tutaj organizatorzy Kongresu Warszawskiego, co muszę powiedzieć, bardzo cenię sobie to, że po prostu zapraszają polskich wykładowców i jakby promują tą polską myśl naukową, co jest bardzo dla nas przyjemne.
Szeroki zakres tematyczny wykładów pozwolił uczestnikom zapoznać się z naukowymi osiągnięciami w różnych dziedzinach stomatologii.
Tematyka Kongresu Warszawskiego w tym roku jest dość szeroka. Obejmuje endodoncję, stomatologię odtwórczą, protetykę, ale w tym roku po raz pierwszy zostało poszerzone zagadnienie implantologiczne, czyli implantologia dla celów protetycznych, co uważam, że jest bardzo kolejnym ważnym zagadnieniem, ponieważ jest to, implantologia się rozrasta i budowa protetyczna na implantach będzie miała coraz większe znaczenie.
Kurs ze względu na swoją rangę nazywany jest też Kongresem Warszawskim. Szkolenie to gromadzi ambitnych uczestników, czego dowodem jest wysoki poziom dyskusji towarzyszących wykładom.
Sam przyjazd świadczy o tym, że lekarze są zainteresowani. Pełna sala to również to świadczy o tym, że są zainteresowani. No i potem sama dyskusja, było bardzo wiele pytań, takich zarówno z pogranicza teorii, jak i z praktyki, co mnie osobiście bardzo cieszy.
Jak oceniam? No myślę, że bardzo pozytywnie. Bardzo mi się podoba. Sporo ciekawych rzeczy można się dowiedzieć, nowości, zdań uczonych. Bardzo, bardzo, bardzo pozytywnie.
Ja już jestem któryś raz z kolei, także bardzo mi się tutaj podoba i co roku przyjeżdżam.
Zawsze na te konferencje warszawskie przyjeżdżają ludzie, którzy bardzo są otwarci i chętni do nauki, bo do takich ludzi zawsze się mówi najlepiej.
Wykłady takie dobre, wyczerpujące wiadomości, ciekawe. Bardzo fajnie.
Ja myślę też, że na pewno niektóre informacje, które tutaj uzyskałam, wykorzystam w mojej praktyce w przyszłości.
Ja też uważam, że kongres jest bardzo udany ze względu na wykładowców i tematy, które są poruszane, bardzo wyczerpujące. Tutaj tematy wszystkie, które były podkreślane, zadowoleni jesteśmy.
Kurs warszawski w przyszłym roku odbędzie się 17 i 18 listopada. Oprócz znakomitych wykładów zaplanowano również stomatologiczne warsztaty.